Hej, to znowu ja. Y, chciałam wam nagrać filmik o butach. Moich butach, bo żeby potem nie było, że nagrywam filmik y, butach, o butach na przykład faceta, jeden, dwa. Dobra, o moich butach nagrywam. Um, y, y, pierwsza uwaga, żeby potem nie było, że nie mówiłam. Y, mam zwaloną, że tak powiem, kamerkę i będziecie trochę słabo widzieli, ale ja wam będę mówiła, jak, jaki ma kolor. <laughs> Więc yy, co będziecie widzieli, to będziecie widzieli. Dobra. Zacznę od takich całych butów. Nie półbutów, tylko całych butów. Yy, pierwszy but yy, to będzie taki. Jest yy, cały czerwo-, cały biały i w środku ma czerwony, jak widzicie. No i tyle. No tutaj ten troszeczkę ma czerwonego, coś tam, tutaj coś i na rzepa jednego jest. Ym, to tyle. Następny but jest to y, też cały półbut, bo teraz na razie będę pokazywała całego półbuta. Y, to jest cały półbut. Tutaj ma tylko biały pasek. Biały. Biały pasek. No i z drugiej strony tak samo. I mm, w środku jest biało. No i jeszcze mm, tutaj, tutaj y, są sznurówki i tu też. I no jak widać jest tutaj jak zawsze język. No i w środku jest jak zawsze. U, mm, przepraszam. Y, następny cały but to jest taki. Y, ja uważam, że ten but jest y, do szkoły, taki po szkole chodzenia. No to y, akurat po, y, w nim nie chodzę po szkole, bo y, mam na razie inny kupiony but i na razie chodzę w tamtym bucie. Y, jest on koloru y, granatowego, w środku y, ma różowy, ale to widać czerwony. Y, no i tyle. No i na przodzie ma takie kwiatuszki. Następny but to jest ym, taki już cały but. To jest trampek. Nie, Boże, trampek. But taki lightowy, lightowy. Jest cały, najwięcej kolorów tutaj jest białego, niebieskiego. Nie, niebieskiego sortu nie ma. Najwięcej tutaj jest białego.
białego. Dlaczego? Yy, dlatego, że tutaj jest cały biały, tu ma yy, niebieskie, no i tutaj ma niebieskie. Z drugiej strony jest tak samo, białe, niebieskie, w środku ma różowo. No i jak prawie każdy but ma sznurówkę, prawda? No i ma język pod sznurówkę. No i podeszwy już wam nie będę pokazywać, że, ponieważ yy, jest ona taka sama. No proszę, to z podeszwą. Yy, dalej. Yy, cały but to jeszcze... Yy, cały but to jest taki. Yy, yy, cały but yy, jest cały w czaszkach. Czaszki narysowane są na bucie. No i tutaj jest tylko biały. No i w środku też jest białe. Tylko że tak się jakoś wbija i jest czarny. No i nie ma sznurówek, tylko takie specjalne, bez sznurówek. No to to są y, moje prawie wszystkie. Jeszcze jeden. Y, to jest mój trampek niebieski. Um, <laughs> co by wam powiedzieć? Taka najmniejsza kieszonka na świecie. Taka, żeby tam palce wkopować. Nie wiem, co tam, na co oni taką pieniążkę na złotówkę jedynie. Na pieniążki, ale y, nawet złotówka to nie wiem, by się zmieściła. No i y, na drugiej stronie y, ma suwak i jeden rzep i, i takie gumki. Jest tu biały, y, koloru niebieskiego, jak widzicie. Z boku y, ma cały biały pasek i na środku ma niebieski pasek. Następny but to jest już nie cały but, y, znaczy jeszcze ma dwa całe butów, buty. Ym, cały but y, dru, y, przedostatni to jest ym, <laughs> to jest normalnie taki dla dziewczynek niedużych, yy, taki but z takim takim obcasikiem. Nie wiem, nie widzicie tego. Z takim obcasikiem. Y, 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 y. Nie no, z takim obcasikiem. Taki obcas. E, no i <laughs> widzicie, no to ten obcas jest taki. Jest cały złotym i tutaj ma taką, taką czerwoną, czerwoną, tu, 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 czerwoną, taką jak gdyby gul, coś takiego. No i takie zapinanki.
Następny to jest mój yy, też na yy, taki do komunii, do komunii byłam w nim. Byłam taki to jest. Będę wam bliżej pokazywać, ponieważ no biały jak do komunii. Pod sukienkę. Komunię miałam dwudziestego siódmego piątego dwa tysiące dwunastego roku. I tu ma zapinankę, tak? Zapinankę, no i obcasik. No i to jest do komunii i teraz już takie nie półbuty, teraz takie półbuty, bo pokazywałam całe. Teraz wam pokażę klapki. Mam jedną parę klapek, to jest klapek taki. Klapek to jest fioletowy, no powiedzieć, bo jasny, bardzo jasny fioletowy. No i jak zwykle taki fioletowy. Teraz już yy, Rzymka, teraz ostatniego wam pokażę, bo mam jednego Rzymka tylko. Yy, znaczy mam dwa, dwie, dwie pary Rzymek, ale no niestety zapomniałam przynieść. Yy, tutaj jest pomarańczowy, a tu jest, yy, tu jest czerwony, a tu jest pomarańczowy. Takie ten, no i też yy, granatowy. Teraz, przepraszam was, poczekajcie. Dobra, już. E, moja, e, moje e, baletki to są trzy pary baletek. To jest tak. Pierwszy to jest taki pozwijany. Wiecie, jaki baletka pozwijana. Nie pokażę wam bliżej. Gdzieś pozwijana, widzicie, czarny jest. To jest jeden baletek, jest siwy, no i co wam jeszcze powiedzieć? No i tyle. Mo, yy, moja druga para baletek, można powiedzieć, że to są baletki. Znaczy nie wiem, jak wy to uważacie. Yy, tutaj masz sznurek, tutaj masz sznurek. No i tu ma języczek. Jest yy, cały niebieski, wszystko ma niebieskie, tylko ma w środku takie, jak to powiedzieć, takie panterki, o, tak to nazwane panterki. No i moja trzecia y, para, którą kupiłam dzisiaj, czyli dwudziestego piątego piątego dwudziestego piątego piątego dwa tysiące trzynastego roku. Tu z boku mają, tak, tu z boku mają Jakby to powiedzieć, takie połowy kwiatuszki. Z drugiej strony tak samo yy, i w środku mają taki kwiatuszek. Są, yy, mają, o właśnie, jeszcze tutaj mają kokardeczkę i yy, kolor najważniejszy to są takie siwo-białe. Yy, dlatego kupiłam takie siwo-białe, dlatego że nie, nie było już y, innych. I y, jutro, czyli dwudziestego szóstego zero piątego dwa tysiące trzynastego roku będę miała rocznicę komunii. I dlatego je kupiłam. No i to wszystkie moje buty. Aha, jeszcze jedną parę mam, ale to już nie... Yy, takie pół. To są takie. Tu mają taki grzeb. Na środek. Mm, na nogach. No i podeszwę mają taką, powiedzieć, że grubszą. No i co? Z tyłu mają śliwak, ale chyba to się nie otwiera. Sorka, ale się nie otwiera. A właśnie już kiedyś to próbowałam, ale właśnie się nie dało. I ym, no to tyle. To są moje buty wszystkie. I żebyście... Ym, no to to są moje wszystkie buty i tyle. E, no i żebyście potem nie mieli pretensji, no to jeszcze raz wam przypominam, że kamerkę mam zrąbaną, tak to nazwę. E, no i no sorka, ale e, nie będzie, nie widzieliście za wiele, prawda? No i y, niestety, ale będziecie samo widzieli. No, no to tyle i mm, nie podawałam wam ceny, ale ani gdzie ja kupiłam, ponieważ yy, nie jestem taka, tak to nazwę, że głupia, bo yy, jak in, nie jestem taka głupia jak inni ludzie, które na, którzy robią filmiki, kolekcje butów, czy moje buty i mają tam yy, mają tam gdzie kupili i yy, ile kosztowały. No i yy, jeszcze chciałam wam powiedzieć, chciałam wam jeszcze powiedzieć, yy, no, co wam chciałam, nie wiem, już nie pamiętam.
No to na razie tyle i jak mi parę, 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 parę butów będzie, e, od razu wezmę, e, wejdę na internet i na komputer e, i e, zrobię sobie filmik od razu następny. Mm, y, no a te baletki, prawda, te siwe, ja kupiłam dwa tysiące piątego roku, dwa tysiące piątego, Boże, co ja gadam, dwa tysiące trzynasty, zero piąty, dwa tysiące dwudziesty piąty i wtedy ja mm, kupiłam, czyli nagrywam ten filmik dwudziesty, dwa tysiące trzynasty rok, zero piąty, dwa tysiące, nie, Boże, mi się myli. Kupiłam je dwudziestego piątego zero piątego dwa tysiące trzynastego roku, czyli dzisiaj, gdzieś cztery trzy godziny temu. No to tyle. Chciałam wam pokazać tylko tyle i yy, naprawdę jak mi przybędzie parę butków, yy, od razu biorę, wchodzę na komputer i yy, biorę, robię filmik. No to tyle. Dzięki. Pa, nara, do zobaczenia.